Domowy sok z marchewki w insulinooporności będzie dobrym rozwiązaniem, czy lepiej z tego zrezygnować? Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że w insulinooporności kompletnie nie ma znaczenia, czy cukier, który przyjmujemy w postaci glukozy albo sacharozy lub też fruktozy, pochodzi z marchewki bio, czy też pomarańcze są bio, czy nie są bio. Ten cukier jest zawsze taki sam i za każdym jednym razem ma taki sam wpływ na poziom glukozy, a także insuliny. Moi drodzy, sok z marchewki, jeżeli zdarzy Wam się, że wypijecie takiego soku, absolutnie nic się, moi drodzy, złego nie stanie. Ani to nie pogorszy, ani nie poprawi Waszej insulinooporności. Natomiast nie zachęcam Was w ogóle do regularnego wypijania jakichkolwiek soków, ani z marchewki, ani z pomarańczy, ani z jabłka, ani z gruszki, z uwagi na fakt, że są to dosłownie płynne cukry, które w zdecydowanie szybszym czasie podnoszą poziom glukozy, a także insuliny, niż na przykład zjedzenie całego owocu. Sok z marchewki zawiera około pięćdziesiąt procent sacharozy, blisko trzydzieści procent glukozy, no a reszta dwadzieścia procent to jest fruktoza. Oczywiście, że cukry proste mają wpływ na wzrost poziomu glukozy, a także insuliny, a dodatkowo fruktoza będzie dosłownie obciążała jeszcze naszą wątrobę i może prowadzić do insulinowo-, do insulinowego otłuszczenia wątroby. Może prowadzić do niealkoholowego stłuszczenia wątroby, a tym bardziej, jeżeli tej fruktozy jest w naszej diecie dużo, a niestety jest dużo, bo nawet by się nie wydawało, że w szynce, w kiełbasie, czyli w takich produktach, o które byśmy dosłownie nie podejrzewali, że są źródłem cukru, to tam również występuje bardzo często syrop glukozowo-fruktozowy lub też po prostu dodatek fruktozy, a zatem kompletnie nie polecam Wam wypijania jakichkolwiek soków i to, że ten sok jest domowy, nie ma żadnego znaczenia, ponieważ na sklepowych półkach również znajdziemy soki, które nie zawierają dodanego cukru, czyli mają tylko te cukry naturalnie występujące i ich również Wam nie polecam.